Kto tam chce wejść do środka? Otwieramy drzwi dla pani. Dzień dobry. Pani do nas? Zapraszam. Proszę usiąść. Siad. Proszę usiąść sobie. Proszę usiąść, siad i poczekać. Tak. Super jesteś, słodziaczek. Wycieramy łapki. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Jeszcze tutaj dwie z tyłu. Jeszcze jedna. No, wyciągasz łapkę. Nie chcesz iść? Ode mnie? Nie, nie, nie. Taki jestem fajny, mięciutki. Taki jestem fajny, mięciutki. Ale napadało, słuchajcie. Świetnie jest. Idę rozpalić ognisko. Dziś Karolina nagrywa jakiś film ubraniowy, więc stwierdziłem, że fajnie będzie to nagrywać w różnych lokalizacjach i no jakby z różnymi widokami. Mamy bielutko. Pięknie jest. Ja się jaram w ogóle tą działką i tym miejscem, w sensie działką, miejscem, że je mamy i udało się tutaj w tak krótkim czasie tyle zmienić, a w tym roku będzie naprawdę jeszcze lepiej. Ja zaraz będę dorabiał lampki, bo tu mam czarno w niektórych miejscach, ale zrobię to wszystko w domu, wyliczę sobie metry, przyczepię je, jak już będą gotowe. Nie będę robił nic na zewnątrz. Normalnie w wakacje to sobie siedzę na trawie i sobie przycinam kabelki. Teraz sobie wyliczę wszystko wcześniej i przyjdę tylko przypiąć tutaj na ogrodzeniu. Zobaczcie to, jak się przewróciło. Widzicie, jak się jest wykrzywione? O, Fluffy jak się śmiga. Fluffy. Co tam? Co tam, chcesz się bawić? Chcesz się bawić? Oj, oj, oj. Tu będzie roboty z tym. Ale słuchajcie, jest idealny śnieg do lepienia bałwana.
Się tak klei, zobaczcie.
Zobaczcie tylko, Darek zrobił bałwana. Córka się wścieka, bo chciała z nim zrobić. Teraz robi swojego. Podałam mu marchewkę. Oh no! Oh no! Fluffy tutaj przeżywa, bo była na dworze, ale łobuzowała. Flafunia, musisz teraz posiedzieć w domku. Udał się? Jest! Jeszcze musi mu dolepić chyba drugie oko. Zaraz zobaczymy. No pokaż. <laughs> Córka lepi drugiego, zaraz pewnie będą kończyć, robić obok, ale fajnie. Napadało, idę zaraz nagrywać właśnie Borna, ale pójdę chyba na działkę obok, bo jest nieogrodzona i wiecie, i ma taki dziewiczy śnieg, a tutaj już trochę wydeptane i przez psa, i przez wszystkich. Także o, proszę bardzo, jest. Z czego on zrobił to oko? Nie wiem, z czego on zrobił to oko. Nie mam pojęcia, ale śmieszny. Jest, udało się!
Jezu, ja to wieki nie budowałem bałwana. Robię mu teraz ręce. Uśmiech mu jeszcze muszę zrobić. <laughs> A zobaczcie ten nos. <laughs> <laughs> Sztos. Kto mu zjadł nos?
Ja.
<laughs> Ale fajny wyszedł, nie? Śmieszny.
O, siedzi.
Musimy mu włosy dorobić, trochę przyciąć. I uśmiech, nie ma uśmiechu. Taki fajny. A córa tam buduje kolejnego. Ale twój będzie ogromny! Tata będzie musiał ci pomóc go skleić.
Dobra, wychodzę z domu. W mojej stylizacji. Nie, no dobrze będzie ten makijaż wyglądał. Wiecie, tak w domu się wydawało ciemno strasznie. Wiecie, o to mi chodziło, że jak wyjdę na jasno, że, żeby to oko było widoczne. Zaraz wam pokażę bałwana, ale najpierw stylówkę. Tak wygląda stylówka. Misiek, śniegowce, komplet, czapka, rękawiczki, wszystko jest beżowe. No i co, kochanie? Ale zrobiłeś. Wow, fajnie, że dopiero, że zrobiłaś.
Tata powiedział jej, jak to robić.
Są miniaturkę. Z bałwanem.
Andrzej Lala tutaj nos mu ugryzł. Mówiła jaką?
Ja idę nagrywać stylówkę.
Ciekawe, czy wytrzyma długo.
Myślę, że postoi.
Cześć.
Jak ci podoba?
Jaki piękny makijaż masz.
Podoba ci się moja pierwsza stylizacja?
Świetna jest, no. Ja lubię takie.
Beżowa? Beżowa stylizacja.
Się mnie nie musisz pytać, bo ja jestem zwolennikiem beżu.
Beżowy król. To co, nagrywam pierwszą stylówkę, póki nam śnieży. Tak chciałam, żeby był śnieg. Trzymaliście kciuki chyba.
Ale ty w ogóle marzyłaś o tym, te rzeczy specjalnie tu przyszły, żeby był śnieg.
Tak! Tak, żeby był śnieg, że mogła nagrywać.
Jakby nie spadł śnieg, to nie byłoby tej magii.
To byłaby klapa, no bo nie byłoby magicznie, a tak jest magicznie.
Nagraliśmy u sąsiadki. <laughs> Na pewno się nie obrazi. Nagraliśmy stylizację beżową. Piękną. Czułam się, jakbym była w górach, a nie jestem w górach. Jestem nad wodą. Także tutaj nagrywaliśmy. Darek mi oczywiście pomagał. Piękne, e, słuchajcie, widok. Piękna pogoda. Dobre jest to, że na nagraniach widać, że pada śnieg. To jest dla mnie, to było dla mnie bardzo ważne. Więc jak się rano obudziłam, to mówię, Boże, żeby tylko nie, wiecie, nie roztopił się. Więc się bardzo cieszę. Idę zmienić stylówkę, chociaż tutaj mi jest bardzo wygodnie i ciepło. I słuchajcie, zmienimy pewnie też lokalizację. Ja cały czas mam zniżkę do Borna. StylizacjeTV daje trzydzieści pięć procent akurat do końca stycznia, więc sobie możecie skorzystać. Tak, my jesteśmy z sąsiadką połączeni. Słuchajcie, tylko furtką, która się sama otwiera, bo mamy fajne relacje. Także to była pierwsza stylizacja. Idę się przebierać. Przebrałam się. Stylizacja numer dwa, czyli niebieski, piękne niebieskie odcienie, śniegowce na nogach. Czekajcie, pokażę wam w całości. Obcięłam się, żeby pokazać, co jest pod spodem. Wiadomo, że jak idę na spacer, to się zapnę, ale no chcę też pokazać, wiecie, wszystkie elementy stylizacji i spodnie, i sweter. Także stylówka numer dwa z takimi śniegowcami. Idziemy nagrywać w inną lokalizację. Fajnie wyglądają te pupuszki. Chciałam, właśnie sobie tak wymyśliłam tą stylizację, żeby były nauszniki. I fajnie, bo w tym roku są takie właśnie wielkie, nie? Nie takie jak kiedyś były, tylko dla dzieci. Rety, córciu, ale zrobiłaś kulę! Wzięłam.
A czemu rękawiczek nie ma pani?
Bo pani ma inną stylizację. Pani ma taką stylizację. Proszę pana. Czego się nie robi dla mody. Właśnie tłumaczę, dlaczego jestem rozpięta, żeby...
O, tak wygląda Karolina. A jak ja wyglądam?
Bo ja muszę nagrać rolkę, ja muszę nagrać rolkę modową.
Taka jest różnica temperatur.
Ja się zaraz zapnę, spokojnie. Słuchajcie, gdzie, gdyby nie mój operator, to by się nie udało. Naprawdę Darek super mi to ogarnia. I trzecią stylizację nagramy przy ognisku. Z tego względu, że kurtkę mam brązową, bordowy golf i chciałam, żeby to było w takim ciepłym, przytulnym otoczeniu. Tutaj taka stylizacja spacerowa. Także e, jestem ciekawa, która Wam się najbardziej spodoba. E, to jest, wiecie, to jest takie kulisy teraz. To są kulisy z nagrywek do Mierzymy, do rolek, do storiesów, które będę publikowała jeszcze w styczniu. Także będę Wam na stories przypominać o zniżce. O rety, ale wielka ta kula. Mogę ją pokazać we vlogu. Genialne, bardzo ciepłe, nieprzemakalne. Lala zresztą, Boże, jakie wielkie zrobiłaś. Lala, pokaż swoje buty. Lala też ma buty z Borna, tak jak ja. Ale fajnie, jesteśmy obie o zabezpieczone.
<laughs> Super wielka kula. Wow, sama ją ulepiłaś? Ona ci sięga do pasa, brawo. Ja idę się przebrać w trzecią stylizację. Nie muszę jeszcze podjechać do wioski po parę rzeczy, po sok, jakiś tam, wiecie, parmezan, bo będę robić makaron dzisiaj. Kilka dosłownie rzeczy e, na dziś, bo rodzice nie, przyje- nie przyjeżdżają. Mieli przyjechać, e, ale nie przyjeżdżają, mówią, że im za zimno i nie mają opieki do kotów. A zobaczcie, moje czoło się z powrotem zaczęło marszczyć. Cała się zmarszczyłam. E, właśnie gadałam z doktor Kochańską i będę się zapisywała na toksynę, ale za jakieś półtora tygodnia, bo najpierw idę na powtórkę lasera tulowego. Także powtórka z rozrywki będzie w przyszły czwartek. E, no a na botoks, na toksynę za jakieś tam półtora tygodnia, jak już mi zejdzie z czoła, wiecie. Tym razem mi bardzo szybko zeszło wszystko. I z żwaczy, i z czoła. Doktor powiedziała, że to też jest kwestia tego, że bardzo dużo robiłam ćwiczeń na żuchwę, na yy, ćwiczeń na zatoki, masaży, na odetkanie zatok, bo byłam chora dwa tygodnie, plus wchodziłam do sauny i to się wszystko bardzo przyczyniło, bo cały czas tu pocierałam tą, wiecie, tą twarz. Tak jestem! Dobra, chwilę odtajam, napiję się i przebieram się w trzecią stylizację. Trzecia stylizacja brązowa i jest też gorąca czekolada. Tak wszystko pod kolor. Sio, Fluffy, ty nie wychodzisz. Nie, Fluffy nie. Sio, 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 sio. Zostań Fluffy. Fluffy też chce.
Możemy tą kurtkę tutaj wybrać?
Tak, wypiorę jej. Fluffy też chce wyjść.
Ale on nie może, bo <laughs> przeszkadza jej w bawieniu się.
Przeszkadza jej się w bawieniu. Ry, jedz rybko. My nagramy ostatnią stylizację. Ja muszę pojechać do sklepu. Jest za brązowo, beżowo.
Kupisz mi jakieś mięso?
E, makaron dzisiaj robię i w twoim sosie jest boczek, tak.
Ale ładnie się pali. Już nie mogę się doczekać, jak to będzie pięknie. Jak będzie to zabudowa. Zabudowa, jak to brzmi, zabudowa meblowa. No, wiecie, to siedzisko, ten, ten, to palenisko, wiecie, prawie końcówka. Tu wszystko super zasypało. Pięknie jest. Jest ognisko, śnieg. Zobaczcie, jak magicznie. Pięknie.
A ja wychodzę o tak zawsze. Mhm. Wychładzam się, ale już idę do środka. To jest moje, słuchajcie, to jest mój szok termiczny. Sama przyjemność wyjść na zero stopni po siedemdziesięciu.
Zobaczcie, jak zapadało. Ja poszedłem do sauny wstawić chleb, <laughs> żeby sobie rósł. Ale jest niesamowicie. Wszystko jest białe. Pięknie. Przepięknie. Zobaczcie, wyrósł mi fajnie chlebek, ale za mało posypałem tutaj.
Co to jest?
Więc troszkę się przykleiło. Chlebek będzie.
Nie musimy zrobić chlebek. Mogę dotknąć?
Możesz go dotknąć, mięciutki jest. Nie za mocno.
Wyrósł, tam drożdże zadziałały, wiesz?
I mamy tutaj z Lidla ten garnek, który kupiłem. Zobaczymy, czy w tym coś się uda. Ale super montuje się te lampki teraz w zimę. Przepięknie to tutaj będzie wyglądało teraz, zobaczcie. Nie no, magicznie. Nie spodziewałem się, że to taki piękny efekt da w zimę. Wow, jeszcze planuję te nasze drzewka, bo tu mamy jeszcze kawałek terenu za ogrodzeniem, które są nasze. Tutaj ładnie oświetlić. Pięknie teraz wygląda. Fluffy, co ty tam masz? Co ty tam masz? Co ty tam masz? Co ty tam masz? A, swojego potworka, trzymaj go. Ja montowałem, tu wypiekł się chlebek. Ale ładnie wygląda, ciekawe czy on tutaj wyjdzie, ale chyba wyjdzie. Naprawdę piękny. I to ten garnek właśnie z Lidla. Fajny. A tu zrobiłem sobie gulasz w tym garnku wcześniej. Słuchajcie, my się żegnamy. Chciałem wam pokazać, jak zapadało tutaj bałwana. Jak pięknie wygląda na działce biało. Zobaczcie, jak ładnie. Przepięknie, naprawdę. Do zobaczenia, pa pa!